Ewo, co się stało? Strasznie długo tam siedzisz. Wszystko w porządku? Tak, a co? Się pani nie martwi. Na pewno? Tak, na pewno. Jestem śpiąca, idę się położyć. Ja zaraz przyjdę. Proszę mi nie kazać mówić, co robię. Już jestem. A to co? Zawstydziła mnie pani tym makijażem. Nałożyłam krem, żeby już pani mi nie dogadywała. Ale nie tak! Musisz rozsmarować. Przecież wiem, tak się kremowała moja ciocia. I tak się robi u nas. Od pokoleń. Ciocia wyglądała po osiemdziesiątce, jakby miała pięćdziesiąt lat. Nie pogniewaj się, ale Twoja rodzina jest nieco dziwna. Nieprawda. Tak się robi na północy. Nie jesteśmy dziwni, tylko inni. Jasne, jak wolisz. Każdy ma swoje. Śpij dobrze, dobranoc. Pani też. Jestem wykończona. Pani Eva. Adios. Ewo, co ty wyprawiasz? Wstajesz? Kręcisz się? Nie, nie, nic. Wszystko w porządku, pani śpi. foi Powtarzam, udzielimy Wam poparcia, gdyż sprawą zajmuje się Elena Moreno. Jest prawą ręką mojego męża kierującego projektem. Z nią nie widzimy problemu. Zostawię już panie. Proszę się cieszyć urodą tego miejsca. Dziękujemy. Po śniadaniu odlatujemy. Zadzwonimy, żeby się pożegnać. Będę zobowiązany. Smacznego. Przepraszam. Co za chleb. Oka nie zmrużyłam, bo ciały komary. Ale gotują tu świetnie. Proszę zajadać. Na pewno jest smaczne, ale mało dietetyczny. Wypiję sok pomarańczowy i gorzką kawę. Urazi ich pani. Tak bardzo się starali. Jeszcze w łazience? Niemożliwe. Ewa, Ewa. Dzień dobry. Jesteś tam jeszcze? Ona jest naprawdę dziwna, dzień dobry wcześniej wstałaś umalowana, ubrana, śniadanie gotowe. A jak? Wstaję o świcie, mam dobry budzik, ptaszki. Wie pani, jak mnie budzą w ten sposób. Śpieszyłaś się i zostawiłaś ręcznik na podłodze. Słucham? Wytarłaś się i rzuciłaś go na ziemię. Jezu, wuj, częte. Co? Mam ten nawek po wuju. Zaraz podniosę. Już to zrobiłam. Zostawiłaś też deskę jak facet. Że co? Deskę sedesową podnoszą ją tylko mężczyźni. Mam taką małą obsesję. Po moim Belisarium. Biedaczek zawsze chlapał po wszystkim. Okropny, prawda? Stąd ta moja mania podnoszenia deski. Zawisam w powietrzu, ledwo wytrzymuję, ale przynajmniej się nie moczę. Ewa... Z tobą jest mi tu bardzo wesoło. Oj, tam, oj, tam. Jedzmy, bo wystygnie. Pożegnałeś się z dziadkami? Tak. Lekcje też odrobione. Na stole masz drugie śniadanie. Włóż do plecaka, zaraz przyjdę. Jedziemy do szkoły. O co chodzi? Jestem chory, ale masz robić wszystko tak jak trzeba. Odprowadź syna prosto po szkole. Nigdzie z nim nie masz. Już? Tak. Tato? Powiedziałam, że dla lotu zostanie, póki nie wyzdrowiejesz. Mam nadzieję. O mało mnie nie zabiłaś i pewnie żałujesz, że ci się nie udało. Eduardo, no co? Zaczekaj przynajmniej, aż dojdę do siebie, zanim znów mnie zdenerwujesz. Bądź spokojny, dotrzymam słowa. Przekonamy się. Pośpiesz się, bo zamkną szkołę. Z Bogiem, dziecko. Uważaj na siebie. Do zobaczenia po południu. Życzę zdrowia, tato. Nie zimno ci? Chcesz drugi kot? Daj mi święty spokój. Nie masz nic do roboty? Silvia! Co się stało? Zmień mi tę wodę. Już biegnę. Nie irytuj się. Uważaj na wszystko co męskie. Opuszczaj deskę i rzucaj ręczników, nie bałagań w kuchni. Bądź ostrożny. Zostawiłem porządek spokojnie. Pamiętaj o maszynce i piance do golenia. Maszynka. Nie. Nabrałem cię. Wszystko pod kontrolą. Niedobrze, że u niej nocujesz. Możecie zdemaskować. Nie zostawię swobody plutarkowi. Nie bój się, będę ostrożny. Idę po pieniądze. Dziewczyny chętnie zamawiają gorzej z płaceniem. Jak to baby. A z tobą co? Żartowałem. Idę, robota czeka. Mam prośbę. Nie chcę się natknąć na tego ponuraka Przyszłaś tu tylko dla niego Myślisz, że nie wiem? Ja? Kobieta to widzi Cześć, kuzyneczko Na razie Czołem, dziewczyny Mam coś dla was Przyszłam też po pieniążki już czekają. Pamiętacie ile jesteście winne? Przyniosłaś odżywka do włosów? W Promocji dwie w cenie jednej. Ile się należy? Mogę zapytać co to za szemrane interesy prowadzi pani w moim sklepiku? Myślę o tym, co powiedział ten kierownik. Plutarko był tu przecież dwukrotnie. Zapyta go pani po powrocie. To pewnie jakieś nieporozumienie. Dlaczego ten pan miałby kłamać? Albo Plutarko. Dziwna sprawa. Możliwe. Wróci pani i dokładnie wypyta pana Ramosa Arriety. Musimy się pośpieszyć z pakowaniem. Zdążę się wykąpać. Pani nie chce? Co, jestem za gruba? Skądże? Co ty wygadujesz? Masz boskie ciało. Korzystaj. Ja zostanę na brzegu. Niech pani zrzuci te oficjalne szmatki. Nie, zaczekam na ciebie. Szkoda, gdyby się pani zdecydowała. Popływamy razem jak sirenki. Czekam na odpowiedź. Jakich to podejrzanych transakcji pani tu dokonuje? Po pierwsze, nie pani, tylko panna zakuty mnie. Po drugie, przyniosłam kosmetyki, żeby pański personel ładniej wyglądał. Do pani wiadomości, panienko. To nie targ z szemranymi interesikami. Proszę wyjść i nie wracać tu więcej. Jasne? Po co od razu te przykre słowa? Wykonuję uczciwą pracę. Nie pójdę, bo dziewczęta są mi winne pieniądze. To prawda? Widzi pan? Niech pan nie zawraca głowy. Ja nikomu nie przeszkadzam. Zarabiam uczciwie na życie. Załatwmy to w moim gabinecie. Zapraszam, w jego gabinecie. Proszę się nie przejmować. Jeśli ma siłę kłócić się o Lalita, to znaczy, że wyzdrowieje. Oby. Chcę, żeby doszedł do siebie. Mama odetchnie, a ja urzeczywistnię swoje plany. Z pani ojcem jest gorzej niż zwykle. Musiała pani zrezygnować z ważnej delegacji. Kiedy wrócą Antonia z Rebeką, muszą mi opowiedzieć, jak poszło. Wie pani co? Zaproszę je od razu. Eleno, można na słówko? Zapraszamy. Proszę się nie fatygować pukaniem. Oczywiście niech pan usiądzie. Pani zdaje się wychodziła. Lepiej zostanę i będę notować, żeby wam nic nie umknęło. Bez obaw, proszę robić swoje. Czy pani chce, żebym wyszła? Zgoda, pójdę sobie. Zamknąć czy zostawić otwarte? Otwarte? Proszę uprzejmie. Gdyby pani choć spytała o pozwolenie, ale nie. Pani sobie przychodzi i robi mi z firmy jakiś bazar. Po pierwsze, panna. Zacznijmy od nowa. Pozwoli mi pan sprzedawać kosmetyki w swojej firmie? Nie. Grzecznie proszę. Jak odbiorę raty, które są mi winne pańskie pracownice? Nie wiem. Niech pani poprosi Ewe. Słodki z pana misiaczek, ale też straszny z Pójdę z towarem gdzie indziej. Chwileczkę. Proszę podejść. Tak? Sprzedaje pani też coś dla panów? Mam genialną serię męską. Kremy przeciwzmarszczkowe, antystresowe. A nawet. Drogie, ale skuteczne. Pokażę pani taki kremik. Jasne, tylko przyniosę walizkę. Jeśli chce pan dobrze wyglądać dla dziewczyny, polecam swoje produkty. Przepraszam, jestem wścibska. Nie szkodzi, proszę iść po faliskę. Ale powtarzam, taki gość nie powinien się zadawać standyciarą, którą interesuje wyłącznie kasa. Nie pani, sprawa moja pani. Panu Proszę się nie mieszać. Wkurzyła mnie pani. Zapomnijmy o kremach. Wątroba panu wybuchnie z tych nerwów. Okaże dobrą wolę. Oto cudowny krem. Da pan znać, czy odpowiada. Już, już wychodzę. Na zmarszczki. Nie wolno się pani poddać. Trzeba walczyć o syna. Cierpliwości. Zobaczy pani, że z tatą jakoś się ułoży. Dziękuję. Nie chcę pana kłopotać swoimi sprawami. Pomówmy o projekcie. Zawsze profesjonalna. Za to panią podziwiam. Żona wróciła. Umówię się z nią, żeby mi opowiedziała o wyjeździe. Na pewno ma dobre wieści, ale niestety w sprawach osobistych podejrzewam, że ona już mnie nie kocha. Proszę tak nie myśleć. Jej chłód, dystans są aż nadto widoczne. Wie pani, jaką męką jest odczuwać obojętność ukochanej? To na pewno nieporozumienie. Ona pana uwielbia. Nie jestem pewien. Tak bardzo chciałbym znowu poczuć się kochanym i cenionym mężem. Pojedziesz ze mną po Lalita? Pewnie, byle stąd wyjść. A cóż to zamina? Kłopoty w pracy? Nie, coś ty. Z Maurysjan. Chyba nie chce mnie widzieć. Co mam ci powiedzieć? Chodź, zjesz u nas. Może się rozweselisz. Kuchnia Twojej mamy może pomóc.

Znam ten wzrok zranionej łani. Żaden facet nie zasługuje na łzy. Ty, dwunogi szczurze, do ciebie mówię. Nawet najpaschudniejszy robal blednie w porównaniu z tobą. Bardzo się śpieszę. Skarbie. Już jesteś kochany. Jesenio, poproszę cię w razie potrzeby, dobrze? Ogromna niespodzianka. Tęskniłeś za mną, jak ja za tobą. Łóżko bez ciebie było takie puste. Pani Europesa, a to niespodzianka znów w naszym domu? Przyjechałyśmy jedną taksówką. Musiałam do łazienki. Nadmiar płynów. Jak się Wam podoba plaża Machawa? Raj, prawda? Proszę zapytać męża o to, co panią nurtowało. O co? Coś się nie zgadza z tym, co mówiłeś o swoich wyjazdach na te plaże. To znaczy? Kierownik hotelu wspomniał nam o czymś. Mówiłeś, że byłeś tam dwukrotnie, a on twierdzi, że raz i nawet nie nocowałeś. O co tu chodzi? Stop. Polska na zlecenie telewizji Puls Studio AKNE. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Janusz Kozioł.